Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj książki, a właściwie książkowe serie, których nie dokończyłam czytać. I od razu robię taki mały wstęp na początku i wydaje mi się, że to chyba będę musiała mówić w każdym filmie do końca mojego życia. Ja w ogóle Was nie obrażam. To, że ja nie polubiłam jakiejś książki, nie znaczy, że Wy jej nie możecie lubić. Każdy z nas ma gust, są książki, które ja lubię, a większość ludzi nie lubi. I jakby nie miejmy sobie tego za złe. Czytanie książek powinno nas spajać, a nie kłócić, rozdzielać czy coś w tym stylu. Więc e, nawet jeżeli którejś z książek, któraś z książek, o których tutaj powiem, nie podobała mi się, nie znaczy, że Wam się nie może podobać. Więc zacznijmy może od pierwszej książki, której nie skończyłam, a właściwie serii, której nie skończyłam czytać. E, I to będą Rywalki od Kiery Cass, dlatego że ja przeczytałam pierwsze dwa tomy. Ja te pierwsze dwa tomy mam u siebie w domu, natomiast ja ich nigdy nie dokończyłam czytać. Chodzi mi o kolejną część, chyba to, to jest jedyna. E, coś takiego. Uważam, że te książki mają przepiękne okładki, ale historia trochę nie odpowiada już moim poglądom, które teraz mam. Nie podoba mi się idea na to, żeby mieć trzydzieści kobiet, które walczą o jednego mężczyznę. Fakt faktem tam były dziewczyny, które się zaczynały lubić i e, zawiązywały się przyjaźnie, ale były też takie, które się nawzajem nienawidziły i deprymowały. Co osobiście już mi się nie podoba. To jest też dla mnie książka z kategorii Guilty Pleasure, dlatego że ja wiem, że ta książka będzie zła, ale mimo wszystko ją czytam i właśnie dlatego też czytałam te dwie książki. Przeczytałam dwie, nie ujmuję, one są po prostu dla mnie już nieodpowiednie. Może one są też dla młodszej e, grupy czytelników, ale już nie dla mnie. Kolejna seria książek to Zmierzch. E, I ja Zmierzch czytałam w momencie, w którym był na niego wielki hype, natomiast ja temu hype'owi nie uległam. E, Dlatego, że chyba byłam trochę źle nastawiona też do, do tego. Natomiast dokładnie pamiętam Księżyc w Nowiu, który przeczytałam w całości, przeczytałam Zmierzch i Księżyc w Nowiu, dalszej części nie przeczytałam. I pamiętam, że w tym Księżycu w Nowiu na początku, gdy Edward odchodzi, czy, czy coś w tym stylu, jest rozwleczony, dwieście stron, jak Bella się nad sobą użala. I ja od dziecka tego, tego nie lubiłam, dalej tego nie lubię w książkach i pewnie dlatego nigdy tego nie dokończyłam. Wiem, że mojej mamie się to podobało, wiem, że większości ludzi się podobał Zmierzch i jakby widzę, co było fajne, to było przełomowe jednak dla świata takiej fantastyki młodzieżowej i, i no wiecie, to była fajna książka, były wampiry, był trójkąt miłosny, był wilkołak i to naprawdę było fajne, bo było nowe. Teraz później było tego coraz więcej.
I stało się to trochę nudne i jakby niedoceniane. I ludzie sobie zdali sprawę po prostu, że te książki mogą być trochę lepiej napisane. Natomiast ja Zmierzchu nie dokończyłam i nie mam zamiaru dokończyć. Kolejne książki to jest seria Zwiadowcy od Johna Flanagana albo Falangana. Nigdy nie pamiętam, jak się wymawia nazwisko tego autora, dlatego że ja przeczytałam Zwiadowców wszystkie części, które są dotychczas wydane, natomiast wiem, że nie będę kontynuowała ich dalej. E, dlatego, że do jedenastego tomu, jedenasty tom jest zbiorem opowieści, natomiast te pierwsze dziesięć tomów to jest historia Willa, Halta e, i tam poszczególnych przyjaciół i to mi się bardzo podobało. Uważam to za jedną z fajniejszych przygodowych młodzieżówek. To jest świetnie napisane, to jakby sprawia, że czytelnik chce to dalej czytać, chociaż powinno się to czytać po dwa tomy, bo większość tych historii jest podzielona tak, żeby jedna historia to były dwa tomy. I bardzo mi się to podobało i naprawdę uważam te książki za jedne z fajniejszych, jakie czytałam w życiu. One, ja je czytałam chyba pierwszą, pierwszy tom chyba przeczytałam w piątej klasie podstawówki. Kolejny dokończyłam już będąc w liceum. I naprawdę mi się to bardzo podobało i strasznie mnie to wciągało i sprawiało, że ja naprawdę byłam zakochana w świecie zwiadowców. Dalej jestem, bo dalej uważam, że te książki są naprawdę dobre, ale w momencie, w którym autor zaczął wciskać do tego historię Maddie, czyli córki nieważne kogo, to mi się to przestało po prostu podobać. I jakby nie jestem za ciągnięciem serii tak, żeby po prostu dalej coś tworzyć, ale byle co tworzyć. Bo uważam, że jednak już ta historia Maddie jest naprawdę nudna i, i, i nie podoba mi się to. Też fakt, że ona jest jakby pierwszą zwiadowczynią, to też mi się średnio podoba, mimo że jestem za tym, żeby jak najwięcej kobiet było w różnych zawodach i, i w ogóle. Ale to po prostu już nie jest dla mnie. Chyba to nie jest to, że wyrosłam z tych książek. Ja po prostu się zakochałam w innych zwiadowcach niż teraz już są przedstawiani. Kolejne książki to seria Mroczna Wieża od Stephena Kinga. Ja przeczytałam pierwszy tom. Z tym, że teraz już też nie pamiętam, czy przeczytałam go w całości, czy nie przypadkiem zostało mi kilka tam stron pod koniec. E, natomiast ja to przestałam czytać dlatego, że <laughs> dla mnie było nudne. E, dla mnie tam się mało co działo. Wiem też, że podobno kolejne tomy są wiele lepsze, o wiele lepsze niż ten pierwszy tom. Natomiast nie podoba mi się w ogóle klimat tej historii. Ja nie jestem fanką takich westernowych, e, bijatyk, jakichś e, pustynnych klimatów, jakiegoś takiego chodzenia. To po prostu nie było dla mnie, ale też nie uważam tego za złe książki. Ja po prostu nie polecam Mrocznej Wieży, bo wiem, że ona jest dość toporna i już uważam, że to jest, są książki dla takich fanów Stephena Kinga, którzy przeczytali większość jego książek i zabierają się za Mroczną Wieżę, bo mówi się o Mrocznej, Mrocznej Wieży, że nie powinno jej się czytać bez znajomości innych książek, dlatego ta, że tam są nawiązania do innych książek. Ja nie wiem, czy te nawiązania są, przynajmniej w pierwszym tomie tego nie wyłapałam. Natomiast uważam, że ta Mroczna Wieża niestety nie była dla mnie i nie mam zamiaru jej kontynuować. Kolejną taką książką autora, którego bardzo lubię, Będą Dzikie Karty, których nie skończyłam czytać. To jest pierwszy tom, on jest pod redakcją George'a R R Martina, kolejne są w większości już pisane przez George'a R R Martina. Natomiast strasznie mi się to nie podobało. Przeczytałam dwieście, ponad dwieście stron, dwieście pięćdziesiąt w, we wrześniu, natomiast nie pokazałam tego we wrapupie, jako że tego nie skończyłam. I kończyć nie mam zamiaru, dlatego że to, jakie to jest toporne, nudne i tam się nic nie dzieje. Oprócz tego, że mamy zarazę, jest wirus i, i w sumie to tyle. Jakby ci ludzie zaczynają sobie zasypiać i nagle potem potrafią przez trzy dni latać, biegać i robić nie wiadomo jakie rzeczy, a potem na tydzień sobie zasypiają. Koncept jest fajny, bo on porusza bardzo tematy, które są mi bliskie i które mi się podobają. E, natomiast już trochę z wykonaniem gorzej. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że po prostu ta książka jest pisana przez mnóstwo autorów i te historie poszczególne są pisane przez inny, innych pisarzy. Jedna chyba nawet jest pisana przez Martina, ale ja do niej nie doszłam i dochodzić nie mam zamiaru, dlatego że to po prostu to, to było złe i wiem, że też dużo osób się ze mną zgadza. No niestety nie wyszło to. Kolejny będzie Król Kruków od Maggie Stiefvater i to wynika z tego, że przeczytałam pierwszy tom i pamiętam ten pierwszy tom, więc w sumie gdyby ktoś mi dał kolejne tomy, to byłabym w stanie to dokończyć. Ale to też wynikło z tego, że ja tę książkę czytałam tak, że podobało mi się, naprawdę było okej, natomiast jakby nie sprawiło, że ja bym była chętna, żeby przeczytać kolejne tomy. Pamiętam, co się działo, podobał mi się bardzo ten wątek łaciny, który tam występował, tego nauczyciela z łaciny i w ogóle. Podobało mi się to, że mieliśmy bogatych dzieciaków, którzy trochę tak jakby dominowali w szkole i to było spoko, ale nie wiem, nie wiem, po prostu naprawdę nie potrafię wyjaśnić, dlaczego to było, na, w sensie może to nie jest tak, że ta książka była słaba. Ona po prostu nie zachęciła mnie do czytania kolejnych tomów. I tak jak mówię, może gdyby ktoś mi je dał, to może bym je przeczytała. Natomiast sama sobie raczej ich nie kupię, chyba że coś mnie kiedyś strzeli i stwierdzę, że jednak chcę to dokończyć. Natomiast na razie nie czuję takiej potrzeby. Kolejną książką będzie After, które dumnie stoi w kadrze. Ja tą książkę chyba powinnam w ogóle wyjąć z kadru, bo ja tej książki średnio, ja ją po prostu średnio lubię. I to wynika z tego, że ja już w momencie, w którym ją czytałam, czułam, że to jakby... Nakreślę Wam sytuację. Ja After kupiłam, e, dlatego, że stało mniej więcej tam gdzieś jak Colleen Hoover. A że ja Colleen Hoover w miarę lubię, nie jest tak, że ją kocham, po prostu lubię sobie raz na jakiś czas przeczytać, to stwierdziłam, okej, wezmę to After. Wtedy jeszcze za bardzo nie wiedziałam, że o co w tym chodzi. Widziałam tylko napis, że to jest z Wattpada. Natomiast e, chyba w pewnym momencie to do mnie nie dotarło i jakby przez połowę książki w ogóle nie zauważyłam tego napisu. Później dopiero się dowiedziałam od kogoś, że to jest historia, która była pisana na Wattpadzie i ona dotyczy e, One Direction. Czułam to, czułam, że coś jest nie tak z tą książką i właśnie to chyba było nie tak. E, tam to, ile razy ta, ta para się rozstaje i powraca do siebie, było przerażające. Chociaż uważam, że nieźle było pokazane to, jak sobie Tessa radzi z nową sytuacją, bo ona tam trafia do koledżu Szuka też pracy i to było okej, bo tak przypominało mi takie klimaty, no właśnie takich wattpadowskich historyjek. Natomiast w całości to było słabe i jakby nie mam zamiaru tego nigdy dokończać, dokończać, w szczególności, że to jest strasznie grube. Jakby te książki są okropnie grube i jakby nie wiem, co tam się musi dziać, żeby to było aż tak ciężkie, grube, toporne. Tu wstaw więcej przymiotników. No i niestety to nie było dla mnie i tyle. I jak już jesteśmy przy takich romansach, to powiem o Pułapce uczuć od e, Colleen Hoover, czyli o Slammed. E, Ja przeczytałam pierwszy tom, e, drugi tom wiem, że jest kontynuacją. E, Trzeci tom jest pisany z perspektywy, to jest pier- jakby pierwszy tom, ale pisany z perspektywy tego chłopaka. Nie, niestety nie. Niestety to uważam, że naprawdę to była jedna z gorszych książek Colleen Hoover, jakie, jakie były. Przede wszystkim dlatego, że ta książka była strasznie absurdalna, to znaczy naprawdę działy się tam takie rzeczy, które w życiu by nie mogły mieć miejsca w prawdziwym świecie. Wiem, że to jest książka, której, w której zakochała się większość nastolatek, ale to też może wynikać z tego, że ja już, ja już Pułapki uczuć nie czytałam, będąc nastolatką. I niestety nie mam zamiaru tego dokończać. To po prostu nie dla mnie totalnie historia. To, jak była pokazana miłość i jakby to, że oni sobie cały czas mówili, że nie będziemy razem, a potem nagle ze sobą byli, to, to po prostu do mnie nie przemawia, bo ja nie lubię takie, takich y, huśtawek nastrojów w książkach. I już ostatnią książką będzie Nibynoc autorstwa Jaya Kristoffa, która też tutaj dumnie stoi w kadrze. E, stoi w kadrze dlatego, że mam nadzieję, że kiedyś ją skończę. Natomiast e, obawiam się, że to nie nastąpi w najbliższym czasie. E, A to wynika z tego, że nie podobało mi się to, jak Jay Kristoff próbował wykreować świat. To znaczy to, że on tłumaczył historię świata, tego jak, jak on działa w takich podpisach. Ja może Wam to pokażę, żeby, żeby nie było. To są, to były naprawdę długie przypisy i, i one niszczyły mi lekturę, bo ja po prostu musiałam się odrywać od tego, co się... O! Pierwszy z brzegu. Tutaj się zaczyna pierwszy y, przypis i tutaj się kończy ten sam przypis, więc jakby no, to zajmuje praktycznie jedną stronę i takich przypisów jest mnóstwo. W momencie, w którym ja czytam lekturę i muszę się oderwać, żeby przeczytać przypis, który wytłumaczy mi, co się działo pięćset lat wcześniej, to ja się bardzo wybijam jakby z rytmu i nie jestem w stanie wejść w tą historię tak, żeby, żeby to sprawiło, że naprawdę y, bym się w niej zakochała. Chociaż uważam, że kiedyś może dam szansę Niby Nocy, ale wtedy na pewno nie będę przeczytała przypisów, bo one trochę zabijały mi tą lekturę. Też wiem, że naprawdę dużo osób, jak już skończy Nibynoc, to ją poleca. E, I chciałabym się naprawdę przekonać, co, co się podoba tym ludziom i co w tej książce jest naprawdę takiego dobrego. Ja pamiętam, co się tam działo, pamiętam ten główny wątek z tą dziewczynką, E, I, i, i może sama historia mi się podobała, tylko tak jak mówię, te przepisy bardzo mi zepsuły lekturę. I to by było na tyle z takich głównych książek, których nie dokończyłam, książek czy też serii, bo tak jak widzieliście, niektórych z tych książek po prostu nie dokończyłam pierwszych tomów. Ja w większości staram się kończyć serię, jak już zacznę. Nawet jeśli podoba mi się pierwszy tom, drugi tom już jest średni, to raczej przeczytam trzeci tom, jeżeli to jest trylogia. Natomiast rzadko naprawdę zdarza mi się nie kończyć w ogóle serii i zatrzymywać je w takim miejscu, w którym ja po prostu zostawiam to i, i, i nie czytam tego dalej. Chyba że zapomnę. Chyba że zapomnę, co się działo po prostu w, w poprzednich tomach, a nie ciągnie mnie do rereadu pierwszych na przykład dwóch, tak jak to było w przypadku Spętanych przez Bogów. Też wychodzę z założenia, że jeżeli jakaś książka się Wam nie podoba, to nie ma co się z nią męczyć. I, i tyle. Jakby nie musimy wszyscy lubić takich samych książek. Po to jest taki wielki wybór książek na rynku wydawniczym, żeby nie trzeba było się denerwować i cały czas czytać to samo i żeby każdy po prostu znalazł coś dla siebie. Mam nadzieję, że nikt z Was się nie poczuł urażony, bo to w ogóle nie było moim celem. I tak jak mówię, to są tylko książki. Możecie mi napisać w komentarzach, jakich książek Wy nigdy nie skończyliście czytać, albo jakich serii nie dokończyliście. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Może akurat wtedy mi się też przypomni, jakich innych książek ja nie skończyłam czytać, bo jednak posiłkowałam się tym, co mam tutaj z tyłu za sobą. A ja tutaj nie mam wszystkich książek, bo ja raczej się pozbywam tych, których nie lubię. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!